Halo, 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 siema. Teraz jak widzicie kolejny odcinek, ale informowałem was nie na live, nie na żadnym odcinku, nic. Informowałem was, że wleci odcinek z Amonga. Z Among Us. Raczej dużo osób na tą grę. No przynajmniej mi się tak wydaje. Ale w każdym razie miał wlecieć odcinek z Amonga o 19 godzinie. I dlaczego jest odcinek po pierwsze nie o 19, tylko o 19? No ja nagrywam go o 19:27, wy pewnie zobaczycie go około 19:40 lub ciut później. I dlaczego po pierwsze właśnie czas do przodu poszedł, że nie do 19, tylko nie o 19, tylko o 19 już można powiedzieć, że 30 prawie. A wy, ja go nagrywam o tej godzinie, a wy, tak jak mówię, zobaczycie go jeszcze później. No i dlaczego z Fortnite'a, a nie z Among Us? Dlatego, że Among Us, jak jest taki program, co obsługuje cały sklep Play, skąd po... O, od razu taka pompeczka, podoba mi się. Albo w sumie jeszcze nie piję, bo może będą małe. No i to dlatego wszystko, że właśnie z tego sklepu Play była aktualizacja. Była aktualizacja. No i przegrana. No jeszcze się nie odzywałem, bo byłem zamyślony. Ja walę. No i przyszedł taki gościu. Dobra, oczywiście. To jest tak zawsze, że pierwsza runda jest właśnie taka. I wiecie co? I właśnie dlatego jest taka, nie inaczej, ale jutro postaram się, żeby wleciał ten odcinek z Amonga, bo chciałbym, żeby ten Among Us też trochę wleciał na kanał, bo całkiem możliwe, że się dobrze przyjmie, bo może być tak, że wiecie, że będzie strasznie mało i lajków i w ogóle wyświetleń, że wam się po prostu nie spodoba, będzie widać po zasięgach, jak nie wiecie. Będzie mało łapek w górę, mało wyświetleń, takie rzeczy, ewentualnie łapki w dół. No nie wiadomo jak to będzie. No to będzie wiadomo, że nie ma co nagrywać, ale gdy będzie dobrze, będzie dużo łapek, będzie dużo wyświetleń, to myślę, że raz, że ze 2-3 razy w tygodniu może ten Among Us wleci. Może wlecieć jak najbardziej. Także git. No i mówię, zobaczymy jak będzie.
Dobra. To gdzie można lecieć? Na zielone, żeby było mało typów. Bo są daleko, więc na pewno będzie mało typów. No jak będą to jakieś słabe, więc można tam polecieć. A, no i ja, jak to? No i ja jeszcze nie powiedziałem, że ten film nie ma żadnego challenge'u. No bo po prostu uznałem, że taka gierka też by można, taką zwykłą grę też by można właśnie zrobić. Myślałem, żeby zrobić jakiś challenge, ale też, wiecie, no nie miałem też pomysłu po części. Nie mówię, dobra, już nie będę wymyślał na siłę minutę przed odcinkiem jakiegoś challenge'u, byle coś tam zrobić. Więc już uznałem, że po prostu nie ma sensu. I jak będą odcinki z Fortnite'a, to albo to będą challenge, albo to będą challenge, albo to będą zwykłe solo arenki, no bo na arence nie chcę robić, bo wiecie, na arence no nie jest łatwo, no wiadomo. Ojć, nieładnie. No i jestem na dwa razy skillofa, jak teraz umrę. Dobra. Dobra. Szybko się silniemy. Nie, jak ja teraz przegram, to ja już mam wywalone na tą grę. Totalnie. Dobra, gdzie ten typ jest? On raczej nie jest jakoś mega słaby na pewno, nie? Na pewno jakoś nie jest mega słaby. Ja chcę troszkę maców. No. A. Zapomniałem, że harpun zadaje równo 75. No coś mi nie idzie. Coś mi nie idzie. Jedziemy z kolejną gierką. No jak tak będzie, to ten odcinek nie będzie za fajny. Ja teraz lecę na totalnie zadupie, ale nie chodzi... Na miejscówkę nie lecę. Nawet jak mam miejscówkę. Polecę gdzieś, nie wiem. Na przykład tam na górkę obok zakątka, tam jest taki domek.
No coś mi nie idzie, ale nie lubię takich odcinków, bo wiem, że wtedy jest nudno, że ginę na samym początku i większość odcinka to jest wczytywanie. <clears throat> Dlatego ja wolę grać na live'ach, ale no jednak no może no nie, że nie mam czasu, bo mógłbym na upartego zrobić tego drugiego live'a, szczególnie, że dzisiaj był, ale krótki. Ale mówię, no już sobie pomyślałem, że już nie zrobię live'a. Live, tak jak mówiłem, będę się starał, żeby wrzucić przynajmniej raz w tygodniu, no. I minimum godzinę. No teraz dzisiaj był... No i wszystko mi skolapsowało. Że minimum raz dziennie, żeby ten live wleciał i tak minimum z godzinę. Ale... I zawsze raczej tam się udaje mi zrobić tego live'a jednego dziennie. Tutaj gdzieś polecę. Jednego dziennie i właśnie nie zawsze ten dzień to godzina, ale z kolei zawsze może być tak, że na przykład zrobię live'a, na przykład ze 2 i 2 godziny. No wiadomo, to różnie bywa. Przeważnie będą takie, nie, że jeden to krótsze, ale no to wiecie. Lecę teraz tak, tutaj na sad, czy na tą stację, na tej. Myślę, żebym dla bezpieczeństwa, bo na sadzie też mogą być typy, a chcę zebrać bronię i dopiero potem się klepać. Tutaj, jak się nie zrespią boty, to tutaj może coś jeszcze będzie, albo się tutaj przejdę, czy coś po prostu i pójdę sobie na tą stację, potem pójdę jak tam, jeżeli nie będzie botów i potem na sad. No tutaj, jak ktoś będzie szedł na tą stację i mnie zabije na niej, to ja już kończę odcinek, dobra. No mamy pompę, więc jak mamy, kurde, jak mamy pompę, to już... Jak mam pompę, no to co, no czuję się bezpiecznie. Dobra, wchodzimy. A tutaj jest lodówka. Pełno taktikali. To weźmiemy sobie tej lodówki. O, na rybek, super, super. Cieszę się bardzo. Czasami się tutaj baguje, że do środka wylatuje jakaś ryba, ale rzadko się zdarza, ale dla bezpieczeństwa sprawdziłem. No to co, koniec lutowania na tej stacji. Tu jeszcze można tylko lekko maców pozbierać. I poza tym to tutaj już nie jeździłam do strefy, mam trochę daleko, a chcę jeszcze zawinąć na sad. No to po drodze trochę. To zaraz sobie zawiniemy na sad, bo tam gdzie się czasami respią boty, co mówiłem, to i tak tam nie ma sensu lecieć, bo tam nie wiadomo, czy w ogóle broń będzie, więc i tak tam raczej nie ma sensu lecieć. Iść tam po prostu, więc zawinę sobie od razu na sad. I no.
Ale to jest, będzie słabe w odcinkach z Among Us, że... Bo wiecie, jak jest się impostorem, no to jest zawsze ciekawiej niż jak jest się crewmate'em, tak zwanym frajerem, jak to niektórzy mówią, słyszałem. Jak to? A ja akurat mam takiego super farta, że zawsze jestem, no prawie zawsze jestem tym. O, to jest Kev? Chyba ta. Zawsze jestem prawie crewmate'em. To weźmiemy sobie jeszcze Kewa. Weźmiemy jeszcze Lambo potem na... Aha, na sad to jest tutaj. No to weźmiemy sobie te Lambo jeszcze trochę, jeszcze maców trochę. Dobra, macy, macy. O, lama, ty! Nawet nie zauważyłem tej lamy. Kurde. No to darmowe leczenie i macy. Gites, gites. Szczególnie, że mam dużo miejsca w ekwipunku jeszcze. To sobie to mniej więcej pół... A bo dobra, już nie da. Na sadzie całkiem jeszcze możliwe, że nie jest jeszcze tak... W sensie, że chodzi mi o to, że tu jeszcze ktoś może być, nie? Dobra, skrzynia. O, MK, dobra, to za co wziąć? Za narybki. Ale z kolei te potki też bym chciał wziąć. A ile? No to wezmę za dużą. No, chwila, chwila. A dobra, dobra. Już jestem. Ty, bo ja zapomniałem, że jest coś takiego jak strefa, ty. Dobra, daleko nie mam. Mniej więcej tam. O, zaraz max drewna. Git. O, już mam max, dobra. Tu chyba jeszcze ta jakaś lodówa. No to na rybek to mi się nie przyda raczej. No i na razie tylko z M-ką i z taktykalem, ale nie jest źle, nie jest źle. Zielony taktikal, niebieska M-ka. Trochę by się jeszcze ammo przydało więcej do M-ki. Bo nie, do taktikala mi starczy ammo, tylko do M-ki by się przydało jeszcze właśnie amunicja. I by było jeszcze lepiej. Dobra, dużo maców mam, strasznie.
Dobra. To ja może w piasek wejdę. O, mamy typeczka, którego możemy tutaj podjechać od tyłu jakoś. On zakopał się w piasek, dobra, zobaczymy, gdzie będzie szedł. On mnie na pewno nie widzi. Chyba, nie? Dobra, śledzimy go. XD. Jedziemy, jedziemy za nim cały czas. Jak wyskoczy z tego piasku, to go zlaseruję. Dawaj, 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 dawaj. Dobra, on już mnie musi widzieć, bo nawet ma... Jeżeli ma komunikaty, to ma komunikat albo po prostu dźwięk słyszy piasku drugiego. Czy on przede mną spieprza? Jakiś jeszcze typ idzie. A, no to trudno nie było z gościem. Już po akcji. Tu pompa jeszcze była chyba jakaś dosyć ciekawa. Kurde. Amunicja. A nie. Dobra, on miał tą szarą pompę, dobra, bo tak ten lód na sobie leżał jakby i... Dobra, mój aim to jest zarąbisty. Nie wiem, czy wam mówiłem, że jak widzicie, aim to jest mój zarąbisty. Ten typ dalej idzie tym samochodem? Chyba ta, bo słyszę coś leciutko. Wy pewnie na nagraniu. Nie wiem, czy to słyszycie, całkiem możliwe, że nie, ale on się cały czas gdzieś tutaj kręci tym samochodem, no już nie. A, dobra, nie da się tego zniszczyć. Dobra, macy po raz kolejny, macy, macy. Macy. Wkurza mnie takie coś, że na przykład gram sobie na przykład dwie gierki i pierwszą gierkę mam tak, że cały czas na przykład zbieram macy i nagle zbieram, zbieram, zbieram i nagle jakiś typ mnie zabije i nie zrobiłem ani jednego fraga i to mnie strasznie wkurza, że właśnie nic nie zdziałałem w tej gierce, tylko zbierałem macy, żeby potem mieć czym budować i tak dalej. No i zbieram godzinę te macy i typ mnie jakiś zabija. A na przykład właśnie to mnie strasznie wkurza.
A nie, w ogóle miałem to na odwrót powiedzieć, bo się zamotałem. Bo powiedziałem, że jak gram dwie gierki, no że na przykład pierwszą gierkę gram i przegrywam przez to, że nie mam maców, a potem jak... Kurde, no wyskocz z tej wody. Jak aż za dużo zbieram maców... Jak aż za dużo zbieram maców, to mnie właśnie zabija ten typ, o tym co mówiłem, bo się pomieszałem. Zamotałem. Dobra. Gdzie są jakieś ludzie? Przecież ja mam jednego fraga. Maców dużo, ale jeszcze zbieram. Ludzie, gdzie jesteście? Kolejna lama. Ja walę. No tam widzicie na pewno. Oj! O dobra. Lama, lama. Idziemy do lamy. Gdzie opłaciło się iść na jakiejś zadupie. O, ban spadł kolejny. 50 to już nie podnoszę. Dobra. No maców prawie wszystkiego full, no to już... Maców to już nie zbieram, bo... Serio, to już jest tylko marnowanie czasów teraz zbieranie maców. Potki kolejne nie mogę wziąć. No i cały czas szukam fraga. Ale nie mogę, jak widzicie, znaleźć. Halo ludzie, ale strasznie w ogóle mało typów spotykam. Pospotykałem na piasku trochę ludzi. Pewnie są bardziej tam na kocim, tak jakoś, kurde, nie zaznaczyło mi się. No mniej więcej tutaj, tak mi się wydaje, nie? Że tak na środku strefy raczej będą, albo przy zalewie będą. Gdzie jest zalew? W tamtą stronę. No, przy zalewie całkiem możliwe, że będą. I bym nawet powiedział, że prawdopodobnie będą przy zalewie ludzie. Ja sobie tam odznaczam, bo bez sensu. No właśnie. Koło zalewu. Podszedłem obok zalewu i od razu. Kurde. A, boty! O to podziękuję botom. A do kogo strzelałem? Dobra, do tamtego typa, tego zlaseruję. Ale się wkurzy, jak jeszcze boty i ten typ. Ja. To jakiś ogarnięty typ, dobra. Boję się trochę. Nie, przegrałem, przegrałem, jestem gównem, przepraszam. Przepraszam, przepraszam.
Ojć. Dobra. Dobra, chill. No teraz jak sobie uciekłem, to chill XD. Ale wiedziałem, że podejdę. Dobra, to mamy kolejnego ochotnika na zabicie go, że tak powiem. Dobra, podjeżdżamy od razu. Jeden slot wolny. Już, tak o. Dwa splesze zużyte. No i tam jakiś kolejny, chyba tryhard. Oj, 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 ostro, ostro. Panie, kurna, jak ty od strefy idziesz i kozaczysz? No, z każdej strony. No to chyba, że tak. Jakieś tryhardy już zostały. Impulsy się przydadzą. On się na bank tutaj leczy. O nie, o nie, o nie, on ma trochę na IQ porobił, bym powiedział. Dobra, idę do... I po raz kolejny spieprzam. On mnie będzie podjeżdżał, on coś czuje, że tak... Wiedziałem, że muszę się zabudować, kurde. Dobra, ale i tak już mamy długo odcinka. Ja szybko wychodzę. I co? Nie poszły dwie, czy nawet trzy, nie no chyba dwie pierwsze gierki, strasznie nie poszły. Ale no co? No ta nie była taka zła, mi się wydaje. To jeszcze coś z karnetu odebrałem. Także co? To było na tyle w tym odcinku. Mamy 20 ponad minut odcinka, już się robi. Także trzymajcie się i co? Siema.